Nazywam się Kinga Drelich, pracuję w Polskim Związku Głuchych w Nowym Sączu jako tłumacz języka migowego i instruktor do spraw rehabilitacji. W Polskim Związku Głuchych w Nowym Sączu prowadzimy rehabilitację i wsparcie osób niesłyszących w codziennych sprawach życiowych. Organizujemy wycieczki różne, pomagamy załatwiać sprawy urzędowe. Obecnie w PZG w Nowym Sączu są dwie osoby na stażu, które pomagają nam w różnych pracach biurowych, w pracy na komputerze. Jest to dla tych osób jakaś pomoc, szansa na nowe doświadczenie. Może otrzymają tak samo jakąś pracę w innym zakładzie pracy.
Projekt Cichy Pracownik określiłem wąs rynek pracy i pielęgnacji szkoleni. Jestem na stażu w szkole w Nowym Sączu w Polskim Związku Głuchych na stanowisku pracy biurowej. Do moich obowiązków należy przyjmowanie i wysyłanie listów, wysłanie i odebranie e-maila, generowanie dokumentów, prowadzenie termin spotkań, obsługa KRO i KP, skaner i suchar.
Dzień dobry, nazywam się Elżbieta Pasich, jestem stażystką z Centrum Zespołów Analityczno-Strategicznych w Polskim Związku Głuchych w Nowym Sączu, Długosza 31. Jestem przyjęta na staż w charakterze sekretarki. Do moich obowiązków należy różne sprawy z dokumentami, Kserowanie, segregowanie dokumentów. Zapisuję osoby, które wymagają tłumacza w różnych instytucjach.